Ten film jest na totalnym spontanie, w którym chciałabym się podzielić z Wami moimi przemyśleniami, które mam nadzieję niektórych z Was zainspirują do działania. A więc przed chwilą miałam rozmowę z moją przyjaciółką, która również buduje swój biznes przez internet z różnymi efektami. Czasem idzie jej super dobrze, czasami gdzieś tam się zatrzymuje. Natomiast teraz zrobiła sobie taką przerwę w życiu, gdzie na chwilę zapauzowała swoje działania i zajęła się zupełnie innymi tematami. I jak rozmawiałyśmy przez chwilę, to podzieliła się ze mną swoimi obawami, wątpliwościami, czy w ogóle to, co robi, to czy zacznie, czy będzie przynosiło jej pieniądze, czy zacznie na tym zarabiać, czy ten biznes w ogóle ma sens, czy nie traci czasu i tak dalej, i tak dalej. I, ym, i co do mnie wtedy przyszło? Moja taka myśl, moj-, ja bardzo często lubię słuchać swojej intuicji, tego, co wewnętrznie mój głos podpowiada, bo uważam, że nasza wewnętrzna mądrość jest naj-, najlepszą doradczynią i najlepszą mądrością, jakiej możemy słuchać, także Tobie również polecam słuchać swojej intuicji. Natomiast co do mnie przyszło, e, kiedy moja przyjaciółka się ze mną tym podzieliła? E, ja lubię się utożsamiać z różnymi historiami i jakby wchodzić w buty tej drugiej osoby, m, taką po prostu wykazywać empatię, żeby móc poczuć to, co ta osoba czuje. I kiedy ona się ze mną tym podzieliła, to właściwie poczułam dokładnie to samo, bo ja też bardzo często w moim biznesie mam tak, może nie aż tak często, ale zdarza mi się, że robię sobie gdzieś tam przerwę i rozpraszam się jakimiś innymi rzeczami i przestaję być zaangażowana w budowanie swojego biznesu. I co się później dzieje? Zaczynam tracić wiarę. Zaczynam tracić wiarę, że to, co robię, to ma sens, że to jest mój kierunek, że ja powinnam rozwijać biznes taki um, i że to, co robię, to będzie przynosić mi tyle pieniędzy, co chcę, żeby mi przynosiło i tak dalej, i tak dalej. Czyli co tak naprawdę w tym momencie się wydarza? Przez to, że zatrzymuję swoje działanie, że przestaję kreować, tworzyć, przestaję być w tym moim flow, bo się rozpraszam czymś innym, to automatycznie w tym momencie przestaję wierzyć w siebie. Wierzyć być może nie do końca w siebie, ale w projekt, który robię. Dlatego, że no wypadam tak jakby z rytmu, z rutyny, wy-, wypadam, y, po prostu wykolejam się jak taki pociąg, który jedzie do celu, y, swoimi torami, w pewnym momencie wykoleja się i ciężko mu powrócić z powrotem na te tory. Także ja mam podobnie, że po prostu kiedy się rozproszę, kiedy przestanę działać, to w pewnym momencie zaczynam mieć wątpliwości, zaczynam, prze-, przestaję po prostu wierzyć w siebie I yy, no, zaczynam szukać innych rozwiązań. I to jest bardzo moim zdaniem zgubne, ponieważ jeżeli będziemy w ten sposób działać, to tak naprawdę nigdy niczego w życiu kom- kompletnie nie osiągniemy. Musimy zostać na tej ścieżce, którą sobie wybraliśmy od samego początku. Jeżeli na początku w to wierzyliśmy i wiedzieliśmy, że to jest nasza droga, to tą drogą powinniśmy iść. Dlatego, że i w ogóle się nie poddawać. Okej, ja, ja nie, nie neguję tego, że żeby nie robić sobie przerw, bo oczywiście jak najbardziej musimy sobie robić przerwy, ale żeby te przerwy po prostu były, no powiedzmy, takie kontrolowane, tak? Daję sobie, nie wiem, trzy dni, maksymalnie tydzień, albo jadę na wakacje, ale wcześniej ustawiam sobie wszystko w biznesie, żeby mi pracowało, że jak wrócę, to dalej będę kontynuować, a nie, że robię sobie kompletną pauzę i nie wiem, co mam dalej później robić, czy ja mam w ogóle to robić i kompletnie y, przestaję wierzyć w ten projekt. Także moja rada dla wszystkich, którzy gdzieś tam się wykoleili ze swojej drogi i po prostu przestają wierzyć w projekt, który robią, to po pierwsze, moja rada jest taka: musisz mieć zrobiony plan działania, zapisany cel i nawet jeżeli w pewnym momencie zrobisz sobie przerwę, to wiesz, w którym miejscu jesteś i wiesz, gdzie masz dalej iść, dlatego że masz zrobiony plan działania, masz zapisany swój cel i pomimo jakichś tam przerw będziesz wiedział, jak masz dalej kontynuować tą drogę. Jeżeli nie masz zapisanego celu i nie masz zapisanego planu działania, to w takich momentach w, życiach, w życiu, w których gdzieś tam coś się wydarzy, co sprawi, że będziesz musiał przestać działać, to później będzie Ci ciężko wrócić na Twoje tory. To pierwsza rzecz. A druga rzecz, ja bym w ogóle nie polecała robić takich dłuższych przerw, em, pauzy w swoim działaniu, dlatego że to powoduje, że zaczyna, zaczynamy wątpić w siebie, zaczynamy wątpić w projekt, w biznes, w to, że jesteśmy w stanie zrobić cokolwiek, dlatego że moim zdaniem wiara w siebie i wiara w projekt wynika z tego, że działamy. Bo zobacz, to jest bardzo logiczne. Kiedy działasz, widzisz jakieś efekty. Cokolwiek, widzisz, że coś się dzieje. A dzięki temu, że obserwujesz, że coś się dzieje, widzisz efekty, to zaczynasz wierzyć po pierwsze w siebie, w swoją sprawczość, w to, że potrafisz dane rzeczy zrobić, a po drugie zaczynasz wierzyć, że projekt, który robisz, ma sens. Zaczynasz wierzyć, że to, co sobie założyłeś na samym początku, ma bardzo duże szanse i bardzo duży potencjał rozwinąć się i osiągnąć to, o czym marzysz.
Także oprócz tego, że stworzysz swój plan, to moim zdaniem po prostu nie zatrzymuj się w swoim działaniu. Nie rób za długich pauz w swoim e, biznesie, w, w, w budowaniu biznesu, dlatego że to spowoduje, że stracisz wiarę w siebie, wiarę w ten projekt i po prostu zaczniesz szukać czegoś innego i e, za-, będziesz zaczynać wszystko od nowa. Także to jest taka moja krótka rada dla wszystkich, którzy gdzieś tam zatrzymują się w swojej drodze rozwoju i zaczynają wątpić w to, co robią. Tak więc wniosek jest bardzo prosty. Działaj, działaj i jeszcze raz działaj. Jak działasz, to obserwuj swoje wyniki. Zwróć uwagę na to, że to, co robisz, to przynosi Ci naprawdę rezultaty. Nie zatrzymaj się w, nie zatrzymuj się w swojej drodze, bo moje ulubione powiedzenie jest takie: zwycięzcy nigdy nie rezygnują, a rezygnujący nigdy nie wygrywają. Także jeżeli chcesz zwyciężać, to musisz działać. To tyle w tym spontanicznym filmie. Do zobaczenia w kolejnych.